Pani prezydent, panie rektorze, pani dyrektor, panie dyrektorze, szanowni państwo, droga młodzieży i drogie dzieci. 25 czerwca w nocy na przylądku Canaveral mój mąż, nasz Sławosz, zakładał skafander i wsiadał do kapsuły w imieniu Polski sam. I w naturalny sposób ja, rodzice Sławosza, jego brat, jego najbliżsi, czuliśmy trwogę i niepokój, których nawet nie sposób mi opisać słowami. Ale tak jak nieraz mówi mi mój mąż, uspokajając nas, bez łączenia intelektu z działaniem i czasem nawet w ekstremalnych sytuacjach, bez stawiania zdrowia i życia niektórych osób na szali, za wartości i za rzeczy, wspólne sprawy, które są większe od nas samych, które są dla nas ważne, nie byłoby rozwoju ludzkości. I teraz, kochani, mimo tego, że Sławosz wsiadł do tej kapsuły w imieniu Polski sam i został następnie wyniesiony przez serię kontrolowanych wybuchów pirotechnicznych z prędkością 28 tysięcy kilometrów na godzinę na orbitę okołoziemską sam, to zabrał cząstkę każdego z was do tej kapsuły. Zabrał cząstkę przede wszystkim ogrom ekspertyzy, wiedzy, doświadczenia ekspertów Polskiej Agencji Kosmicznej, Europejskiej Agencji Kosmicznej, część z nich, która tu jest z nami, i za wasz ogromny wkład, nie tylko ten oczywisty technologiczny wkład w naukę i polskie eksperymenty, te 13 zaawansowanych technologicznie eksperymentów, które dzisiaj wykonuje mój mąż. Jestem wdzięczna, ale przede wszystkim jestem wdzięczna za to, że dzięki waszej pracy bez wytchnienia przez ostatnie miesiące, dzięki pracy setek naukowców, inżynierów, ekspertów z Ministerstwa Rozwoju, Polskiej Agencji Kosmicznej, ESY, dzisiaj mój mąż i jego załoga są bezpieczni i mogą wykonywać te eksperymenty na orbicie okołoziemskiej. I za to wam z całego serca wam dziękuję. Ale też, drogie dzieci, droga młodzieży, mój mąż zabrał w swoim sercu każdego z was. I macie tam naprawdę szczególne, szczególne miejsce. Wiecie, kochani, Sławosz urodził się 12 kwietnia. 12 kwietnia to był dzień, to była rocznica lotu Juriego Gagarina w kosmos. I od dziecka jego mama, Maja, mówiła mu nie wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, ale mówiła mu wszystkiego najlepszego z okazji Międzynarodowego Dnia Kosmonauty. I to zaszczepiło w tym małym Sławoszku wtedy ogromne dziecięce marzenia, które były nierealistyczne do wykonania z punktu widzenia miejsca, w którym wtedy Polska była. Następnie Polska dołączyła do Europejskiej Agencji Kosmicznej. Sławosz przeszedł przez ekstremalnie trudną rekrutację, pokonując 22 tysiące aplikantów z całej Europy, ogromem samodyscypliny pracy, codziennego uczenia się, frustracji często i przygotowywania się.
I dzisiaj, tak, zajmuje w imieniu Polski, w imieniu nas wszystkich to miejsce wśród gwiazd. I chciałabym, kochane dzieci, żeby dla was to było świadectwo, że nic nie stoi na przeszkodzie, żeby łodzianie, żeby Polacy realizowali swoje ambitne cele, marzenia, nawet te, które z dzisiejszej perspektywy mogą wam się wydawać trochę nieosiągalne, trochę nierealistyczne. I kochani, ten kosmos jest ogromną szansą dla polskiej gospodarki. Jest ogromną szansą dla polskiej nauki, technologii, gospodarki, obronności, ale żeby ta szansa się zrealizowała, czy to będzie dzisiaj nasze miejsce właśnie na laboratorium Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, czy w przyszłości, podczas powrotu ludzkości na Księżyc, a te misje są planowane, misja Artemis, czy to będzie podczas za kilkadziesiąt lat eksploracji Marsa, a nic nie stoi na przeszkodzie, żeby któreś z was, drogie dzieci, kiedyś za kilkadziesiąt lat, tak jak dzisiaj nasz Sławosz jest w kosmosie, stanęło być może na Marsie, to żeby to się wszystko zrealizowało, jesteście potrzebni. I proszę was, wyznaczajcie sobie ambitne marzenia, realizujcie te cele. Jesteście potrzebni. Alternatywą do zaangażowania każdego z was, drogie dzieci, jest gorszy świat. Więc, kochani, kosmos dla wszystkich, space for everyone. Dziękuję.